Jego serce na każdy dzień. Wartością jest to, co wymaga trudu, samozaparcia i co nie jest natychmiast nagradzane. Największą nagrodą jest to, że jesteś blisko mnie, że pragnę Twojego udziału w budowaniu Królestwa Bożego w ludzkich duszach, że daję Ci udział w moim dziele miłości. Jeśli otrzymałeś i nadal otrzymujesz jakiekolwiek dary ode mnie, to po to, abyś posługiwał się nimi dla dobra wszystkich, korzystając z tych możliwości, jakie tworzę i z sytuacji, w jakich się znajdujesz. Nie licz na własne siły, lecz na moją miłość, moją łaskę i moją pomoc. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.